Ekscelencje, Szanowni Państwo. Jest mi niezmiernie miło, że mogę dzisiaj uczestniczyć w tym doniosłym akcie poświęcenia upamiętniającego ojca Miecznikowskiego. Te słowa wypowiadam w imieniu kilkudziesięciu współpracowników ojca Stefana, z których już niektórzy odeszli po nagrodę do Pana. Prawdziwą szkołą charakteru dla ojca Stefana Miecznikowskiego było międzywojenne harcerstwo, które na całe życie wpoiło mu głęboki patriotyzm i wrażliwość na sprawy społeczne. Był pod wrażeniem duchowości Andrzeja Boboli, którego uważał za patrona swojego powołania. Drugą osobą, którą, która była dla niego ideałem duchowe, duchownego i Polaka, był ksiądz prymas Stefan Wyszyński. Sam o sobie ojciec Stefan Miecznikowski mówił: z temperamentu nie jestem społecznikiem, tylko wychowawcą. Jednak, jak na jezuitę przystało, dostrzegam aktualne potrzeby i zagrożenia. Po wprowadzeniu stanu wojennego trzynastego grudnia na, na mszy świętej wypowiedział słowa otuchy i głębokiej wiary, że dobro musi zwyciężyć. Spontanicznie, w ramach Solidarności powstaje akcja pomocy poszkodowanym. Tworzone są pierwsze listy aresztowanych i tak powstaje ośrodek pomocy uwięzionym, internowanym i ich rodzinom, który pełnił jednocześnie rolę Centrum Wolnej Myśli. Dużego wsparcia udzielił ówczesny ksiądz ordynariusz Józef Rozwadowski, który już osiemnastego grudnia mianował ojca kapelanem uwięzionych oraz obecny tu ksiądz arcybiskup Władysław Ziółek. Ojciec Stefan niósł pomoc wszystkim osobom, które dotknęły prześladowania związane ze stanem wojennym. Nie wyróżniał żadnego środowiska, nie stawiał żadnych warunków, nie pytał, czy ktoś jest wierzący. Był jeden warunek: człowiek w potrzebie. Z niedzielnych kazań płynęły słowa krzepiące, relacje z cotygodniowych odwiedzin ojca w więzieniach. Doglądał sam każdej dobrej sprawy i pamiętał o każdym potrzebującym. Pamiętał o imieninach, urodzinach. Jak tylko mógł, wpadał na chwilę do domu, by osobiście złożyć życzenia. To samo dotyczyło świąt. W spotkaniach z drugim człowiekiem cechował go spokój, życzliwość i otwartość. Znali go robotnicy łódzkich zakładów, pracownicy służby zdrowia, wyższych uczelni, harcerze, kombatanci. A już chyba najlepiej pamiętała go milicja.
Podczas uroczystości nadania mu tytułu honorowego obywatela miasta Łodzi we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku powiedział: nie była to działalność polityczna, lecz etyczna, do której każdy, zwłaszcza ksiądz, jest zobowiązany w czasach, gdy doznają pogwałcenia elementarne zasady współżycia międzyludzkiego. Działalność charytatywna kapłana, zakonnika jest jego obowiązkiem, a nie zasługą. Postępowanie ojca pokazywało nam, czym, na czym polega miłość, która jest cierpliwa, łaskawa, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. W czasie swojej posługi duszpasterskiej ojciec Miecznikowski niósł wiarę, nadzieję, a nade wszystko miłość. Przełożeni zapytani ojca, zapytali ojca Stefana, gdzie chciałby spędzić ostatnie lata swego życia. Wybrał Łódź i w Łodzi został pochowany. W czasie pogrzebu ojca Stefana był niesiony transparent Sumienie Łodzi. Dziękuję.